Elo, elo, 320. Dzisiaj będę nagrywać Brawl Stars z wilczycą Yt. Dobra, to zagramy sobie parę rund i takie tam. Tu gramy? Dobra. Zaczynajmy. Myślę, że będę miała pierwsze miejsce z wilczycą. I się uda nasze duo. Nie, kolejny Daryl, moja podróbka. I Leon. Ale zginął. Pacium, pacium. XD. Skrzyneczka. Dobra, ale chyba nie będzie nasza. No dobra, będziemy się kampić. Bo nie chcą nas załatwić. Tak jednym słowem. No, chodź. No chodź, żeż. O nie. Ale nie, na blisko podjadę Piper. Ale chyba nie podjadę, bo się wycofała. Chodź do mnie, Piperko, a jednak nie. Nie, MZ. Boże, wilczyca. Nie. Aj, minus 3. Łe. Okej, nie poszło najlepiej. Albo ja też wybiorę inną postać. Na przykład może, nie wiem, Rosę. Dobra, myślę, że teraz lepiej pójdzie. No elo, elo. Nawet Rosa się z wami wita. Elo, elo, elo.
4 Power Cubesy. Dobrze, dobrze, no jak na razie. 5 Power Cubesów. Ten plażowicz Brock jest mega. Fajne ma takie te... Jak to się nazywa? Efekty specjalne ma ten plażowicz Brock fajne. No, wypadło mi z głowy. Kto to nas cały czas obserwuje? Zawsze jak ktoś mnie obserwuje, to tak się zastanawiam. Ciekawe, kto mnie obserwuje. Idź ode mnie. Nie chcę zaliczyć porażki kolejny raz. Co oni robią? Ale fajny ten ma plażowicz Brock. Efekty specjalne ma fajne. Nie, no muszę go sobie kupić, jak będzie w sklepie. Nie! Łe. Kolejna porażka. I to na Rosie, na której mam 22 rangę. No dobra. Ech, może wezmę... Może... Dobra. MZ wezmę. MZ, MZ. To nic. Dobra, oby teraz dobrze poszło. Ja myślę, że dobrze. Pierwsze miejsce będzie. Pierwsze. A jak nie pierwsze, to drugie. Tylko żeby nie stracić pucharków. Kolejnych moich pucharków. Szkoda, że z tamtego megaboxa mi nic nie wyleciało. Jakby mi Piper wyleciała albo Bibi, to normalnie ja bym się darła. <laughs> Taka bym była szczęśliwa, że no mega. Dzięki. Wilczyca. Help me. No! Dziś chyba nie mam dnia. Ech, dziś mi nie idzie. Ech, dziś mi nie idzie.
Nom, nom, nom. Zostawiajcie łapeczki w górę. To może teraz mi lepiej pójdzie. Jak teraz będę miała pierwsze albo drugie miejsce, to znaczy, że wasze łapeczki zadziałały. Albo nawet subskrypcja. Nie, Piper. No nie, mam 400 HP. Piper jest cozy, czyli kozak. No czasami taka, a czasami kozak. To zależy, jak ktoś nią gra. Muszę sobie naładować ulta. Dobra. Chcę podjechać Colta. Je, je, je. Podjechałam Colta. Tak, tak, tak.
Hashtag winning.
Nie. Nie, nie mogę wygrać. Nie. Wilczyca, błagam. Załatw ją. Proszę. To dzięki waszym łapeczkom albo subskrypcji mieliśmy teraz drugie miejsce.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Hurra! Łapeczki widzów zadziałały. Zadziałały. Hurra, łapeczki widzów zadziałały. <laughs> To zostawcie subskrypcję na moim kanale. No właśnie, jak wilczyca pokazała emotkę i kolejną emotkę, zostawcie łapeczki w górę. Zostawcie łapeczki w górę.
I'm so overpowered.
Jej, jestem szczęśliwa XD. Nom, nom. Pokażę wam, jak się robi kotka. Dobra, już nie przeciągam. Grajmy. Błagam, żebym miała teraz pierwsze miejsce. Albo znowu drugie. Dobra, mi to obojętnie. Tylko żebym miała drugie albo pierwsze miejsce. Dobra. No nie, Leon. Leon zawodowiec. Ale ja bym chciała mieć Leona albo Max. Albo Bilby. Ja wiele postaci bym chciała, a ich nie mam.
Try some zombie by me.
Dobra, chyba krzak. A nie, myślałam, że krzaki są czyste. Chciałam już to powiedzieć, ale jednak nie. No. O nie, zginęłam. Nie. Po co? Po te power cubesy poszłaś.
I'm so overpowered.
Dobra, gramy jeszcze raz.
Here for the trophy.
To nic.
I'm so overpowered.
Jak wejdziecie do mojego klubu LPS, to może ty też możesz być na moim odcinku. Jak oczywiście chcesz. Nie zmuszam.
Dobra. No nie! Pan Pi! Pan Pi! Ta, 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 ta. Załatwił mnie pan Pi. Myślałam, że się kolegujemy. Ale jednak nie. Zdradził mnie. Jak on tak mógł?
Does someone here follow me? Oh, I can finally breathe again.
Napiszcie hashtag BRAWL STARS, to przypnę wam serduszko. Paciu, paciu, paciu. Dziś będzie hashtag BRAWL STARS.
Time for a
O nie! Myślałam, że mnie Jackie załatwi. Jackie jest kozy. Każda postać jest kozy, jak umie się nią grać. Nie! Nie! Help me! Help me, please! No! Ale +1. <laughs> Najważniejsze, że nie było minusa.
I'm only here for the trophy.
No dobra, w tym odcinku chyba żadnego pucharka nie wbiłam, tylko straciłam. No to... Pa, pa. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Zobaczymy się w kolejnym odcinku, widzowie. Nie, nie, tylko dziś nie umiesz, nie masz dnia. Tak jak ja. Dobra, na razie widzowie. Pa, pa!